Po przeczytaniu tej mangi znienawidzicie gobliny. I ta niechęć do goblinów jest bardzo ważna w Goblin Slayerze i ja strasznie lubię mangi, które założenia są bardzo proste, ale wciągają jak bagno. Goblin Slayer pełnymi garściami czerpie z tego, że jest 18+, nie idzie na żadne ustępstwa. No i mamy tu bardzo brutalny świat, w którym mamy stworzenia, które napadają na ludzi. No i tak naprawdę, jeżeli kogoś zabiją, to miał szczęście. Żeby przeciwstawić się tym potworom, powstała gildia poszukiwaczy przygód, do których dołącza świeżo upieczona kapłanka. Grupa początkujących poszukiwaczy przygód wciąga ją w pewną misję, która polega na eliminacji goblinów. Misja ma być bardzo prosta, bo gobliny są strasznie głupie. To podejście oczywiście dla nich bardzo zgubne i dowiadujemy się, jak bardzo plugawymi stworzeniami są gobliny. Kapłanka cudem uchodzi z życiem i pomaga jej tytułowy zabójca goblinów. O zabójcy goblinów nie wiemy zbyt dużo, jest strasznie enigmatyczną postacią, ale kapłanka dołącza do niego i będzie pomagać mu wykonywać misję. Rysunki w tej mandze są genialne i w mistrzowski sposób oddają klimat całej historii. Strasznie mi się podoba to, że manga nie idzie na skróty, a główny bohater no, chce wykonywać swoją misję. I ja czytając czułem, że chcę dołączyć do jego drużyny. Jeżeli lubicie mroczne i brutalne klimaty, a kadry, które ociekają krwią, są dla Was w porządku, to śmiało możecie sięgnąć po Goblin Slayera.